Siema widzowie, witajcie w tym odcinku z Bed Wars z Baksem sześć sześć siedem. Jest to bardzo spontaniczny odcinek, ponieważ graliśmy sobie i <clears throat> postanowiliśmy, żeby nagrać odcinek, więc dobra, gramy sobie na Craftplayu, jest spoko, jest git, jest chill. Yy, nie śpieszy nam się nic sobie ten. <clears throat> Dobra, yy, to jest mapa hypixelowa ogólnie, już to poznaję.
No. No kurde, kupiłem te dwa miecze, znaczy trzy miecze te kamienne.
Okej, ja już spadłem, zdążyłem spaść, dobra.
Gdzieś ty się budował?
Tam na boku, do tych.
Do tych, tych, tych żółci właśnie.
Ogólnie widzowie, jak podoba wam się ten odcinek, to zostawcie łapkę w górę. Zabor mi zrobił animację, tylko że one mi wywalają kompa, więc powiedzmy, że to jest animacja od Zabora. Yy, dobra, tutaj jest już ten. O nie, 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 chyba nie dam rady, dam radę. Tak. O, drugi mnie puknął. Okej, rozwaliłeś przynajmniej łóżko. Yy, możecie zobaczyć progres na przykład Baksa od, ostatnie, od ostatniego odcinka, bo on...
Ja tylko łóżka rozwalam tak w sumie.
Hm. O kur... o.
No nie! Ej.
Dobra, zrzuciłem go. Uwaga, bo T N T postawiłem.
Ale do... On dobrą akcję zrobił.
O, ani jednego damage'a mi nie zadał, więc w sumie to jest na plus.
Dobra. Tak, tak, kurde, co ja robię? A ty do nich idziesz.
Dobra, wiesz co, zwiewam jednak, bo nie jestem przygotowany na to i nie mam żadnego kilofa.
Żeby mi się... U! Prawie z fireballem zostawił.
Uff, uff, o, kurde, nie wiem gdzie iść, nie wiem gdzie iść. <clears throat> Kurde. Okej, okay, wracam do naszej bazy, bo...
A do mnie żółci podbijają.
Wiesz co, ja mam perłę kupuję normalnie.
Gdzieś tu jest ten tryb, tu jest.
O, okej. Okay. Tego się nie spodziewał.
Top, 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 jest, jest, jest.
Jest, jest, jest.
Prawie żeś w ten jeden blok spadł. No.
Ale go obskoczyłem.
O, spadł. I C na diaksy. A nie, bo on... Nic już.
Kilka T N T wykorzystałem je niestety. O, wyś!
<laughs> Poleciały.
Nawet nie, nie lecę im rozwalić łóżka, ale... Zwiewać.
Jezus.
Z Fireballa cię później ten dojadą. Aha. Myślałem, że im łóżko chcesz zniszczyć.
Nie. Nie miałem tego w planach nawet, chłopie. Nie mam bloków, nie mam bloków. This is my end.
A żółci już nie istnieją. Żółci już nie istnieją.
No to na szczęście. Ale ja idę tylko, żeby się zregenerować. No i to jest mój koniec, dziękuję bardzo. G G G G wam. O, już idzie do nas, już idzie. O, i umarł.
Łóżko by się obudował. Nie mam już.
O, są tutaj! Kurde.
O kurde.
Dobra, lecimy. Ciekawa mapa, ale... Grałem kiedyś na Jarteksie z kuzynem moim. Więc wspominam ją tak, że ciągle zlatywałem. Ten już się w ogóle zlagował. Pod skubiem łóżeczko. Okej. Wyeliminowałem już ich. <clears throat>
Rozwaliłeś morskie łóżko?
T- tak, o, spadłem. Jak można było nie zrobić water skilla? To już jest poniżenie level milion. Okej, zieloni mają łóżko, więc zielony w sumie, bo jeden. Zielony, zielony. To ja właśnie idealny moment.
Zielony chyba chce mieć obsa, żeby ten, żeby nie zginąć czasem.
O kurde! To on jednak tutaj jest w bazie, co mi mówisz? Mam dwa serca. Maksymalnie. Igor, ja robię takie co? A zleciał, ale dobra, przynajmniej. Dobra, to jest już moje łóżko. Nie zdążył się obejrzeć, więc... Okej.
Rozwaliłeś białym łóżko.
Ale bot, elo bot. A to ty jesteś, chłopie, prawie cię walnąłem fireballem. Nie strasz. Abyś miał surprise.
No w sumie wiesz co zrobię. Tak, na dach. Sorry, Owsik, zabrałem ci, ale... Okej, niszczę niebieskim.
Prawie zginąłem.
Niszczę niebieskim. Ej, jest duża szansa, że wygramy tą rundę, jak nie pospadamy. Bo nie mamy już łóżka.
Co będzie problemem dla mnie.
<laughs> Chodź, T N T postawiam.
Nie!
Nie! Nie.
Nie udało się. Ja żem z gry niechcąco wyszedł.
O!
Ale nie wiem, jak to jest, jak to ten, jaki to jest.
Dobra, już, już, już. Kolejny zabity. I teraz został jeden. Mam śledzenie, dobra.
Widzę.
Kupiłem sobie.
A nie, na to się.
Jezus! Jest! O mój Boże! Jezus Maria Święta! O nie, on jest blisko! Jest teraz bliżej. On jest... Ma łuk. Jaki kurde wojan spocony. Zrobię to, zrobię. Kurde! Dobra, jestem na pierwszym miejscu. A tobie, widzu, dziękuję za oglądanie. Cześć.